No siema, siema. No i wracałem z Cyberpunka, czwartek rano jest, sto pięćdziesiąt metrów do celu. Zastanawiacie się, gdzie jadę? Jadę porobić zadania poboczne, żeby zarobić trochę hajsu i kupić sobie jakieś wszczepy, może fajne kiedyś coś tam teges. Yy, bo, bo, bo... A, zostałem to auto. Yy, bo przydadzą mi się pieniądze. Pieniądze very nice, bardzo potrzebne. Tak. Yy, to już widzieliście, prawda? No, wiecie, że mam... Wiecie, że mam te ostrza. O nie, Regina do mnie dzwoni. Pewnie w sprawie zadania.
Przed chwilą ktoś z Tiger Claws wzywał pomocy.
O.
Dopadł go Saki. Tigersi nazywają tak renegata, który wykańcza ich po cichu, za to spektakularnie.
Okej. Okej.
Myślę, że Saki ma cyberpsychozę, ale chcę to wiedzieć na pewno.
O. Dobra.
Nie zabijaj go, jeśli nie będziesz musiał. I uważaj na siebie.
Ta, no nawet nie żartuj sobie, okej. Kto wie, co może się tu kryć. Idziemy. Idziemy zobaczyć, co się tam kryje. Uuu. Mamy tu trochę ludków. No proszę o większe zbliżenie. Co to za słabe zbliżenie razy trzy? Przecież ja miałem lepszą optykę. Halo, miałem razy osiem. Co się stało z moją optyką? Czy ja niechcący sobie zmieniłem wszczep? Nie, niemożliwe. Niemożliwe, żebym sobie zmienił wszczep. Nie, no mam optykę, optykę razy trzy. Czemu nie mogę zrobić zbliżenia razy osiem? Halo, gro, coś. Czy chodzi o to, że mam to? Tak, chodzi o to, że to miałem wyciągnięte. O, moje oczy gorzej działają, jak mam ostrza na wierzchu, wiadomo. A oni są mega dobrzy. W sensie poszedłem na zadanie wysokiego ryzyka i teraz tak patrzę, to oni są niehakowalni dla mnie praktycznie. pięć pięć B D B D jeden C. O. Patrzcie, ile ja potrzebuję punktów, żeby typa zhakować. czternaście i szesnaście. Hardcore jakiś totalny. Jeżeli przejdę to zadanie, to będę mistrzem po prostu. Mam dla ciebie dobre wieści. No fajnie, daj, no fajnie, ale ja tu mam problem do, do, do zneutralizowania. Coś czuję, że to będzie trudne zadanie naprawdę. Znaczy to dobrze, bo chciałem trudne zadanie, po to sobie poszedłem na takie. Mogę sobie wziąć moją snajperkę, którą ledwo noszę i mu przypierdzielić tubę w łeb? Mogę niby, ale pójdę tam na cicho, zobaczymy, co się stanie. Oho, czy on leci go zabić? Tak, on poleciał go zabić właśnie. Zauważył mnie? Tak, zauważył mnie, ale go rozwalił fajnie. Ty ziomek, jak ty mnie zauważyłeś? No już mnie nie zauważył jednak. Dobra, to jest typu, którego mam załatwić. Uch, uch. Chcesz się bić na mantisy? Nie ma problemu, też jestem dobry w te gierki. Ty masz swoją katanę, ja mam dwie katany wbudowane w ramiona. Prawie nic mu nie zrobiłem.
O, ale mi przypierdzielił. Dawaj aptekę. Ała, właśnie mnie zabił. <coughs> Ej, no wczoraj kupiłem te mantisy, to nie jest tak. To nie jest tak, że, że bardzo dobrze wiem, jak się nimi obsługiwać. Wychodzi na to, że nie wiem w ogóle. Będę musiał go załatwić klasycznie, czyli z użyciem wielkiej ilości siły. E, dam sobie radę. Ale zrobię tak, żeby on nie zabił tego gościa. Tylko żeby dostał w łeb już teraz. Ło, ale już wyrwał. O, strzela do mnie zamiast podbiec. Idealnie. Czy ja zepsułem grę właśnie? Chyba tak. Jak nie zejdzie na dół, to nie będzie miała tak... Ten ziomek do niego też strzela. <laughs> Nie przybiegnie tu z mieczem, bo animacji nie było, żeby zszedł. <laughs> Chyba że teraz to zrobi. Zrobisz to? Tak, zrobił to, no dobra. Oj, ale nie zabił go, bo do niego wycelowałem i chciałem strzelić, zrobił unik. Daj, bicie się. O kurde, gościu sam sobie zginął. Już ma sześć dziewięć H P. Co? Gościu mnie jednym strzałem zabił. <laughs> O w mordę. Typo mnie jednym strzałem zabił. Ryzyko bardzo wysokie. Podoba mi się to. Mam wrażenie, że będziecie się bardzo męczyli przy tym odcinku. Na szczęście jest magia przewijania, ale ja chciałbym go naprawdę zabić. W sensie czuję, że to jest mega ważne, żebym go teraz zabił. Nie chcę robić innych zadań. Chcę zrobić to. Dobra, odwrócimy jego uwagę na przykład. Dobra, już go zabił. No jak on mnie zauważył niby? Uch. Dobra, wejdę sobie tu na górę. Ciekawe, czy będzie w stanie mnie ścignąć. Ale ziomek. Strzały w głowę obrywasz. O, też do mnie strzela. Okej. Cały magazynek mu pakuje. Co? Wyrwałem cztery razy w jakiś kąt ciała i zginąłem. <laughs> Jo pierdziele. Ciekawe, czy jestem w stanie to w ogóle zrobić, nie? Jeżeli tu się takie rzeczy dzieją. I to moja snajperka jest mega kozak porządna podobno. A i tak nie jest w stanie go zabić. Dobra, nie dopuszczę, żeby zszedł na dół. To przede wszystkim. Kurde, celowanie z tej snajperki jest ciężkie. To dlatego, że ja mam słabe umiejętności do snajperek. Ale bardzo dużo mu H P zdejmuje strzałami w głowę. O, muszę przy-, zacięła mi się chyba broń. No teraz się skupił na tym ziomeczku. Dobra, oj, przeładowanie trwa wieki. Teraz się skupił na mnie. Jak nie trafi, to pewnie mnie zabije. Nie wiem, czy nie lepiej, jakbym z mojego rewolweru do niego strzelał. Pewnie nie. No, na pewno nie. Strasznie dużo mu H P już zdjąłem. Nie no, nie przychodź tu, weź sobie tam postrzelaj czy coś.
No wychyl się. Jeszcze raz. No nie wiem, czy jest w stanie mnie trafić tutaj. <laughs> Z takiego pistoletu. sto procent życia już ma! Skubany się zregenerował. Ale jaja. Co się dzieje, kiedy pójdziesz na zbyt trudnego przeciwnika w Cyberpunku? Strzał krytyczny. Strzał krytyczny. Oj, oj, oj. No weź się wychyl. Wychyl się, nie lecz się. Nie trafiłem. Przeładowanko. <laughs> On chyba też nigdy nie trafi. Jocie, ale długo przeładowuje. No wychyl, wychyl, no. Nie podoba mi się to, że mi się ten wskaźnik wielki pokazuje, żółty, no. Cholera, przecież on mi wszystko zasłania. Nie mógłby się na górze pojawiać tak jak teraz. Ale tak przez cały czas, żeby tak było. No zabił mnie. Nie, no muszę to zrobić, no muszę. Nie byłbym sobą, gdybym się tutaj poddał. siedem minut próbowania. Dobra, odcinki trwają czasami po czterdzieści minut. Powinniście już przywyknąć. <laughs> To by się spodziewał, że coś takiego się tu może stać w ogóle. Ej, dobra. Odwrócę uwagę przeciwników, tak że ten na dole się ruszył. On jest tylko po to, żeby zginął. Dobra, krytyk za pięć procent. Strasznie ciężko się celuje. Te strzały w głowę naprawdę go rozwalają. Jak się trafia. No, przeładuj sobie na spokojnie. Ziomek mnie nie widzi. Trapa papa, siubu dubu. Oj, zniknął. Dobra, jest tam. Trafiłem go w rękę. Pyk, strzał w głowę, ale nie krytyczny. Nie ruszaj się tak. Dobra. Dobra, czterdzieści sześć procent już mu tylko zostało. Teraz to już jest Danzo. Już jest po nim. Chyba. No jestem lamus, no nie? <laughs> O! Aleś wyrwał krytyka. Nie no, wyleczył się. siedemdziesiąt sześć procent. Skubany zażył jakieś apteczki albo co. Ja też tak często robię, nie? Może on tylko raz tak robi. Krytyk, ale nie w głowę. No obstrzel mu ten łeb. Strasznie mi lata ten celownik. Ja muszę tak kontrować, żeby cokolwiek trafić, że se nawet nie wyobrażacie. No. <laughs> Spokojnie, mamy czas.
Uff, krytyczny i to jeszcze w głowę. Oj, kolejny krytyczny w głowę. No dobra, teraz nie wyszło. Przeładuj sobie. trzydzieści procent ma. Norio Akuhara. Ciekawe, czy się wyleczy, czy nie. Chyba już dwa razy się nie będzie leczył, co? Co, w ucho dostał? Uff. Uff. Łatwo mu trafić w tą rękę, którą celuje. Trzymają dość wysoko na poziomie głowy. szesnaście procent. Zaraz będzie po gościu chyba. Będzie najbardziej lamusiarskie zabójstwo, jakie wykonałem. Jest! zero procent. No i co? I teraz już chyba nie żyjesz, co? A ten na dole jeszcze coś tu kombinuje. Gorzej jak ten na dole mnie zabije. W sensie ja mu nie mogę nic zrobić. Ej, czy ja jestem w stanie tam w ogóle wejść po niego teraz, żeby wziąć dowody? No nie gadajcie, że nie. No są schody na górze. Ej, ziomek. Czemu go nie mogę zaatakować? Co to ma być? Halo? Chcę zrobić skok. Czemu nie mogę zrobić silnego ataku nagle? Nie mogę go nawet uderzyć. Jest gościu... Okej, on jest do cutscenki, koniec, kropka. Ja go mam nie zabijać. Dobra, jak ja tam mam wejść? Nie no, nie da rady tam wejść. Bez jaj. Bez jaj, że przeszedłem źle. Muszę tam jakoś wejść. Spróbuję. Jak się nie da, to będę musiał wczytać go zabić jeszcze raz na podłodze. To nie będzie łatwe, bo on jak przejdzie na podłogę, to jest przypał. Troszeczkę. Dobra. Może dam radę? Choć nie wygląda na to. Musiałem tędy skoczyć jakoś. Hop. O, dałem radę. Niezły jestem. O, żyję sobie normalnie. Czy ty żyjesz, czy cię dobiłem? Chyba cię dobiłem. Wyślij do Reginy informacje na temat cyberpsychozy, duch z miasta nocy. No dobra, dobra. Ej, Regina. Ej, Regina. Regina Jones. Otwórz komunikator. Słuchaj, słuchaj, typiara. Ojej, nie mogli, nie mogłeś mi tego włączyć od razu, muszę teraz tu szukać. Już raz szukałem. Regina Jones. Regina Jones. Podejrzenie cyberpsychozy. Norio nie żyje. Przeniknęła mnie atmosfera morderstwa. No, miałem go nie zabijać, no ale okej. Okej. Atmosfera morderstwa. Saki pisał o tym w coś tam. Dawni mistrzowie samolubstwa mieli ponoć wyczuwać nadchodzące zagrożenie. Tigersi najwyraźniej nie przyswoili tej zdolności i zapłacili najwyższą cenę. Są ludzie jak Norio, którzy zawsze muszą znać przyczynę. Szukał winnych śmierci Julii i znalazł, przynajmniej nie umarł dręczony wątpliwościami. Okej. Gdzie jest mój hajs? trzy tysiące peso dostałem, no i kozak. Dobra, teraz mogę tego gościa zabić? Bo powinienem móc skoczyć na niego z góry, bo kupiłem sobie taką umiejętność. O.
Wal się!
<laughs> No ta, wal się. <laughs> Wal, wal, wal się. Gra do mnie chyba mówi wal się, bo <laughs> nie mogę go zabić. Ale głupie. Wow, eurodolary. Jo pierdzielę, super itemsy, na, pe na pewno. Wreszcie was przeszukam, bo na pewno super rzeczy z was są. Kozackie, mogę pożyczyć motor? Ten różowy mnie się podoba. Okej, bierzemy kolejne zlecenie poboczne, które jest w okolicy. Kup pojazd Quadra Type sześć sześć Avenger. Nie, nie wiem, co to jest. No, dziennik. Kup pojazd. A mogę zdjęcie? Nie wiem, jak on wygląda, ale no nie kupię go niestety. E, zadanie inne w okolicy jakieś? O, tu mamy bardzo wysokie znowu. Tu mam kup pojazd, znowu bardzo wysokie. Ojej, kup pojazd. Weźmiemy może średnie teraz. Tak, spotkaj się z kim? Coś się stało, wszedłem w jakiś tryb robienia zdjęć. E, spotkaj się z... E, a, z Elizabeth, to nie. I same tu są bardzo wysokie w okolicy, ja pierdzielę. Dobra, pojedziemy tutaj. Pojedziemy tutaj, będzie fajnie, zobaczycie. Motorem to na chillku, chodnikami będę jechał. Na pewno mnie policja nie zacznie ścigać. Jejku, to ledwo skręca. Drogi. A, to fajny G P S, co mi pokazał w prawo, ale zawróć za chwilkę. Jazda. No nie jest za szybki jak na ścigacza, powiedziałbym. Jeździ tak jak moja czteroosobówka. O, moja postać tipeusowała przez chwilę. E, tylko przez chwilę, więc się nie liczy, no nie? A jednak prosto cały czas. O, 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 tu policja się bije z kimś. A nie, to jeszcze nie to, a tu jakiś ziomek się bije z kimś. Ej, mogę cię mantisami załatwić? Chciałbym bardzo. Czemu ją pobiłeś? O ty, no teraz to już lipa. A, dobrze mi poszło to skakanie ci na plecy. No, zabił mnie jednym strzałem! Co? Nie, no bez żartów nawet. Czy ja miałem jakoś bardzo mało życia? Czy to jest jakiś dzisiaj dzień śmierci moich? O co chodzi? Chciałem uskoczyć fajnie na plecy, tak jak w umiejętnościach sobie niby kupiłem, ale nie wiem, jak się to robi. O nie, cofnęło mnie aż tutaj. Nie mogę do niego strzelić. Co? Czy ja nawet, nawet jeszcze z nią nie rozmawiałem? Oj, dostałem tą jego katanę. To taki plus przynajmniej e, tego, że się tu cofnąłem, bo nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. Ale bez żartów, no naprawdę nie zapisało mi się tam w ogóle nic. Ojej, ale jestem głąb. Nie, no nie wziąłem z niego, że... Co? Wow! Przecież to jest najgorszy dzień świata w Cyberpunku. Naprawdę. Najgorszy dzień, pasmo porażek i nieszczęść. O co chodzi? Przecież przeklikałem go całkowicie. Co ja mam z niego jeszcze niby wziąć? Czemu w ogóle gra zapisała mnie w takim momencie, zanim to wszystko podniosłem?
Czemu mi się kazało tu wrócić? Nie no, mogę już przesłać do Reginy wszystko. Mam ci jeszcze zeskanować, czy co? Brak przynależności, spoko. Mam tą jego katanę? Czy nie mam? Plecak. Hmm, no to nieźle. Jest to jego? Jest katana. siedemset dziewięćdziesiąt trzy obrażeń. Wymagany poziom trzydziesty. Ja, gdzie ja się wbiłem na trzydziestolevelowców. I dalej to jest to. Zneutralizuj zagrożenie. No to już zneutralizowane dawno. Dobra, ja nie muszę tam wcale się cofać. Ja jestem głąb po prostu. Muszę jej wysłać tego es em es a i będzie po zawodach. Nie no. Szok. Szok, zawiodłem się sam na sobie. Dobra. Nowa drzazga, bla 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 bla. E, otwórz komunikator. Gdzie jest Regina Jones? Strasznie dużo do mnie pisze ta typiara. Dobra, fajnie. Siema, zrobione zadanie. Fajnie, fajnie. Dawaj mnie zadanko. Sabotaż. W tym miejscu można dokonać sabotażu bardzo wysokie. To ja jadę na ten sabotaż, bo jest bliżej. Bardzo wysokie! Czajcie? Będzie ciężko. Zobaczycie, jak się robi trudne zadania dla dużych chłopców. No. A sabotaże z reguły się robi na cicho. Bo są takie miejscówki, że muszę się gdzieś włamać, coś zniszczyć albo ukraść. No, więc może być na cicho. Może się uda. Dobra, jestem, siema. Co, co, co?
Ej, Wi, słuchaj.
Dino, siema.
Larry Van Gorn ma problem.
No.
Jego wspólnik Adam wychujał go ze wspólnego interesu. Ten interes to klub Empathy.
Mów, mów. To ten.
Larry chce odzyskać swoje wpływy i trzeba mu w tym pomóc.
Empathy. Mhm.
No cóż, z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że branża klubowa to zawsze był syf. Szczegóły w załączniku.
No, już mi za wiele nie powiedział. No, co ja mam tu zrobić? Typ sabotaż, zobacz wiadomość. Ojejku. Mamy dwóch gości, Adama i Larry'ego. Adam jest zły, bla bla bla. Padło na naiwnego Larry'ego, cwany Adam, morał z tej historii. Ty masz dopisać do tej historii drugi morał. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, a może to przysłowie? Nieważne. Teraz tak wbijasz do empatii, wgrywasz do ich sieci wirus z załącznika. Wirus blokuje działalność celońskiego klubu. Dobra, czyli mam się włamać. Okej. Dobra, włamuję się.
Na co ma pan ochotę? Hard brain dance, a może coś delikatniejszego?
Dzień dobry.
Nie macie prawdziwych...
Co tu mamy? Naruszenie protokołu. Zrobimy jeden C, jeden C, E, dziewięć, B, D. Eee. O kurczę. jeden C, jeden C, E, dziewięć, B, D.
Eee, a słyszałem, że to fajny.
Git. Naruszenie protokołu, otwórz.
Albo intensywny braindance?
Otwieramy, tam już jest zagrożenie na pewno. Po tamtej jest ochroniarz, więc sobie wejdę tu.
Popieprzyło was
Dobra.
Strefa zagrożenia. Tam gościu sobie leje. Spoko, zaraz go zneutralizuję w takim razie. A nie, on nie leje wcale. Jak go długo skanuję, jejku. Czy ja go skanuję, czy skanuję drzwi? Bo mam wrażenie, że skanuję drzwi. A to jest w ogóle cywil. Czy ja go muszę zabijać? Chyba nie. Jestem po prostu w klubie tego. Nikt tam nie zwraca uwagi nawet, ja się tu czołgam, ale nie ma jako tako.
Pierwszy raz go widzę, ale na moje oko klient, to on mi nie zabierze.
Ziema. Naprawdę nie wiem, o co tu chodzi, że oni na mnie patrzą, ale nic nie robią. No, więc się podłączę po prostu i zhakuję co trzeba. E dziewięć jeden C pięć pięć. Dobra. Mogę próbować oczywiście kilka zrobić, no nie, ale nie. pięć, pięć, dobra, git. Dobrze, dobrze. Poszło. Tu mamy kolejny panel. Znowu może coś ukradniemy fajnego. E dziewięć jeden C siedem A jeden C. Wow. E dziewięć jeden C siedem A. Ja pierdzielę. Ale dużo tego. A mogę jeszcze użyć tego i przeczytać wiadomości i pliki. To się przyda może. Sieć jakaś, coś... Nic, to tylko to. No i nie wiem, czemu tu pracownicy nie reagują na to, że ja ich okradam, ale... Zresztą tak sobie grę wymyślili tutaj, że ma, ma tak być i koniec. Oj, oj, trudna misja. pięć pięć B D, E dziewięć B D. Aha, poważnie? Easy. Unikaj walki opcjonalne. No dobra. E, kasowanie pamięci nie mogę zrobić za wiele właściwie z nim. Dobra, muszę go załatwić. A czy to jest pojemnik na zwłoki? Tak. Okej. Nie ma tu nikogo innego chyba. O, wyrwał mi się od razu, co? O nie! Ale jaja jest za dobry dla mnie, żebym go tak po prostu wziął i, i przytrzymał. Za dobry! No więc przejdę obok niego i tyle. Skoro mogę, to, to przejdę. Ale jaja, nie spodziewałem się tego. Nie spodziewałem się tego, że te postacie wyższego levelu mogą się mi wyrwać. Chociaż to logiczne, no nie? Strefa zagrożenia, okej. Okej, przeszedłem. Jestem na górze. Jestem przy tych drzwiach. Czy ja będę w stanie w ogóle tu wejść, to otworzyć i tak dalej? Jest tu jakiś ziomeczek. Kasowanie pamięci mogę mu zrobić. To jest ten komputer. Czemu znowu wstałem? Czy ja się mogę włamać tak po prostu, jak on tu stoi? No i spróbuję to zrobić. Tylko najpierw zabiorę te fanty, co tutaj są. Mhm, tak. Instaluj.
Dobra, gościu się nic nie kapnął. Poważnie? Ziomek nie zauważył, że mu ukradłem coś spod nóg i zhakowałem komputer. Wydostań się z klubu. No i to tą samą drogą. Dla pewności jeszcze odwrócę jego uwagę. Chociaż pewnie nie ma takiej potrzeby, ale tak zrobię. No czemu pobiegłeś? O co chodzi? O, ale ta gra to mnie denerwuje czasami. No gościu, schodzę po schodach na kucka, stwierdził, a pobiegnę sobie, praktycznie jak na shifcie, nie? I wbiegł w tego ziomka. Przecież ja cały czas miałem C. I nie kliknąłem dwa razy W, trzymałem to W. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czasami są takie głupie rzeczy po prostu. Muszę iść chyba wzdłuż ściany, żeby nie zaczął biec. O, teraz tego gościa tu w ogóle nie ma. Naprawdę. To gdzie on jest? Nie no, bez żartów. Teraz stoi w innym miejscu. No dobra, dla mnie nawet lepiej. Te ziomki na mnie nie zwracają w ogóle uwagi, więc sobie po prostu wyjdę. Ale to było głupie. Okropnie irytujące. Dobra, na, nara. Mogę tam wam jeszcze coś ukraść? Chyba nie. Dobra, to po prostu wychodzę i tyle. To już nie jest strefa zagrożenia.
Proszę bardzo, zapraszam do środka.
A, dziękuję, do widzenia. <laughs> To poszło łatwo.
Dokładnie o to chodziło.
No git, nie ma problemu.
Wszedłeś, zainstalowałeś co trzeba i sobie wyszedłeś jak gdyby nigdy nic.
Ta.
Zamykam kontrakt.
Ja jednego ziomka nie zabiłem. Ile hajsu za to dostanę? Pieniądze mnie interesują, halo! Czy ja nie dostałem pieniędzy? A, udaj się do skrytki i odbierz nagrodę, okej. O, co tam się dzieje? Co to za zatrzymanie policyjne? Mogę wam zniszczyć go? Uszkodzenie broni. Haha, macie. Ciekawe, czy się kapną, że to ja. To jest wirus, on się rozprzestrzeni na innych. E, tak, kapnęli się, że to ja. Dziwne, ale <laughs> kapnęli się. Wystawiono list gończy. <laughs> Dobra, dobra, spokojnie. Przygrzanie, ktoś mnie próbował hakować, ale wybiegłem za róg.
Policja! Ręce do góry i wyłaź!
Jakie policja, no? Skąd wy wiecie, że to ja? Dla jaj to zrobiłem, okej? sto pięćdziesiąt metrów. Chyba już uciekłem, co? Ciekawe, co dostanę od niego. Myślałem, że to będą po prostu pieniądze, a on jakieś pierdoły mi chce dać. Jakieś itemsy. Siema, siema. Dobra, zgubiłem policję biegnąc. Spoczko. Idziemy do tej skrytki. Czy ja się zrobiłem przeciążony nagle? Czy mi się tylko wydaje?
A, efekt przeciążenia chyba dlatego, że tak biegłem długo. Odbierz nagrody. Co dostałem? trzy tysiące czterysta dolców. Uuu, no to akurat spoko. To akurat bardzo spoko. Przejrzę sobie mój inwentarz i zobaczę, czy nie mogę zarzucić czegoś lepszego. Jak nie mogę, to yy, ubrania. Nie mam żadnych ubrań. Nic. Wychodzi na to, że nie mam nic. O, tu mam jakieś nowe spodnie niby, ale są za wysokie. I tu mam jakieś buty i mogę je założyć, ok. I tu mam nowe kombinezony, ale ich nie chcę. E, co? Utylitarny kombinezon Arasaki, ok. Spoko. E, nowy pistolet tu niby mam. Mogę celownik mu zarzucić. Ło, to jest fajne, ale, ale za duży level. No ja chciałbym mieć duże obrażenia na uderzeniu. Celowników tu nie chcę. Do tego potrzebuję mieć e, budowy ciała sześć. Niewiele mi tam brakuje, więc może to zrobię. Dobra, o co mi chodzi? Chcę tu sprzedać rzeczy. Mm, niewiele tego mam do sprzedania właściwie, ale no to mogę sprzedać, to mogę sprzedać, to mogę sprzedać. To jest moje, a to jest za dobre i niepotrzebne. Yy, tu mam katankę, pałkę elektryczną i to... W sumie no tą laskę mogę już sprzedać, bo jest kiepska. Lepsza jest ta pałka elektryczna, której i tak nie używam. Ale zostawię sobie. Tu mam spodnie, których nie mogę założyć. I kombinezon i buty, których nie potrzebuję. Tu mam żarcie, które niechcący podniosłem. Oczywiście jak zwykle. Granaty, celowniki. Celowników pierdółek w sumie. Chociaż skasuję te, które mi się powtarzają. Znaczy sprzedam. Tu mam dużo haków, tu mam wszczepy, tu mam jakieś pierdoły. Czy są jakieś rupiecie właśnie? Chyba ta. E, dobrze, to rupiecie sprzedane. Czy ty, ziomeczku, masz coś w ofercie fajnego może? Nie, to są moje rzeczy i to nie jest ziomek, tylko automat. E, zarobiłem dobre pieniądze. Dobre, sensowne pieniądze. E, myślę, że fajnie porobić takie zadania poboczne sobie w sumie od czasu do czasu. To jest spoko. Dobry pieniądz wpada, bo teraz już mam trzydzieści sześć tysięcy. To naprawdę niedługo mogę sobie kupić nowe nogi i będę skakał bardzo wysoko. Bardzo, bardzo, bardzo wysoko. Mhm. Dobrze, w tym odcinku to będzie tyle. Krótki odcinek zaczepny, ale mam nadzieję, że się podobało. Warto robić wysokie zadania, wychodzi na to. Tylko że nic mi się nie przyda poza pieniędzmi. Trzymajcie się, pa pa!